Z nami Janusz Gol, strzelec jednego z trzech goli w dzisiejszym spotkaniu i to jakiego gola, no od tego zaczniemy. Strzeliłeś dużo ładnych goli w karierze, ale ten chyba jest top trzy, zgodzisz się?
No tak, myślę, że tak. Bardzo ładna bramka, cieszy na pewno, że trafiłem w końcu, bo było ostatnio trochę strzałów, nie do końca gdzieś tam celnych, ale dzisiaj, dzisiaj wpadłem, więc to, to cieszy.
No i trzecie, licząc z pucharem, zwycięstwo z rzędu Arki Gdynia. Do tego meczu, myślę, jak ktoś patrzył uważnie, no to mógł dostrzec to, że z meczu na mecz wyglądamy coraz lepiej. No ale ten dzisiejszy mecz chyba to dobitnie potwierdził, że faktycznie jest progres.
Znaczy, no progres jest na pewno, jest dobra atmosfera w drużynie, to też pomaga, punktujemy. Zwycięstwa budują atmosferę, więc mam nadzieję, że będziemy to kontynuować.
Trener Łobodziński na konferencji zadedykował to zwycięstwo kibicom, którzy dzisiaj tutaj się licznie stawili. Drużyna pewnie podobnie.
Tak, tak, no, cieszymy się, że nas wspierali, że przyjechali tutaj dzisiaj nas oglądać w du- dużą ilością i to było podziękowanie, myślę.
Teraz przerwa na kadrę, więc pewnie też kilka dni wolnego do kiedy macie wolne.
E, tak, e, chyba do czwartku wolne, więc jest czas odpocząć. E, jest też ten czas potrzebny, e, wiadomo. Mam nadzieję, że się zregenerujemy dobrze i przystąpimy w następnym tygodniu do, do dalszej pracy.